Be happy in this world? We know that at any moment we can finish. Like, look at happened this.
Jak, jak, jak możemy być szczęśliwi w tym świecie, kiedy w każdym momencie możemy być skończeni?
Now that almost forty thousand people died in this earthquake.
Na przykład ostatnio w tym trzęsieniu ziemi prawie czterdzieści tysięcy ludzi opuściło ciało.
I just looked at the news, thirty-nine thousand.
Właśnie sprawdzałem wiadomości, trzydzieści dziewięć tysięcy ludzi.
They were happy, they're living in the world, and everything finished.
Oni byli szczęśliwi, sobie tam żyli normalnym życiem i co? Jeden moment i ich nie ma.
But how can we be happy in such a place?
Jak możemy być szczęśliwi w takim miejscu?
We may think it won't happen to me, but everybody dies.
I my myślimy, że to się może, to się nam nie przytrafi, ale wszyscy inni umierają jakoś.
Your grandfather died, his father died, his father died. So you're also gonna die.
Dziadek umarł, jego ojciec umarł, jego, jego ojciec, jego ojciec ojca też umarł. I co, my nie umrzemy? Też umrzemy.
And then what happens?
Co się, i co się stanie?
Oh, we don't know, nobody knows. No, we know.
I nikt nie wie, co się potem stanie po śmierci, ale my wiemy, co się stanie. <laughs>
Therefore, Prabhupada said, I'm okay, you're not okay.
Dlatego Śrila Prabhupada powiedział, ja jestem w porządku, ale ty nie jesteś w porządku.
Because he's a Paramahansa, he's okay because he's perfectly in harmony with God's will.
Ponieważ Śrila Prabhupada jest Paramahamsą, jest w stu procentach w, w, w harmonii z, najwyższą, z wolą najwyższego osoby Boga.
Okay, anyone have any questions?
Czy jakieś pytania?
Or comments?
Albo komentarze?
The Prabhupada sometimes says, simple for the simple.
Śrila Prabhupada często powtarza, że jest to proste dla prostych.
But we're not simple, we're so complicated that we, we think we can make a solution by ourselves.
<clears throat> Ale my jesteśmy tak, ale my nie jesteśmy tacy prości, my jesteśmy tak skomplikowani. Myślimy, że może, zna-, możemy znaleźć sami rozwiązanie tego problemu.
We can adjust the material energy in such a way that we can be happy here.
Możemy się tak dostosować do materialnej energii, że możemy być szczęśliwi.
Everybody's thinking like that.
I każdy tak myśli.
But it's not possible.
Ale to nie jest możliwe.
Jara, mita, jara bari. There's old age, disease, and death are waiting all of us.
Starość, choroby i śmierć, to wszystko czeka na nas.
So we should take impetus from this. Okay, yeah, this is the reality. Now let me uh, transcend my karma.
To, to powinno nas, nas tak popchnąć do tego, żeby z jednej strony zaakceptujemy, ok, taka jest, taka jest realność, ale zróbmy coś z tym i, i, i I zmienił tą swoją, swoją sytuację.
This is the theme of Bhagavad Gita. Arjuna didn't want to fight because he was thinking, I'm gonna get bad karma because these are pious people, and if I kill them, then I'm gonna go down.
<clears throat> Dlatego Arjuna, Arjuna nie chciał walczyć, bo myślał, że o, to jest zła karma, to są, to są pobożni ludzie, ja ich, za, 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 ja ich pozabijam i co będzie potem.
But Krishna told him, no, if you work for me, you don't get any karma.
Ale Krishna go upewnił, że jeżeli pracujesz dla, na mnie, to nie, nie ma żadnej karmy.
And soon all your old karma will be finished.
A twoja cał, całkowita karma, ta poprzednia będzie całkowicie zniszczona.
We give the example of the fan is turning, but you pull the plug, then gradually it slows.
I przykład taki jest wiatraka, gdzie wentylatora, gdzie wyciągnie, wyciągniesz z kontaktu wtyczkę, żeby nie miał napędu dalej, to on jakiś czas jeszcze się kręci, prawda?
So now we're getting karma and we're, we're acting in such a way, we're making more karma for ourselves. But if we pull the plug, then gradually all karma will be finished.
Kiedy działamy poza świadomością Kryszny, to tworzymy tą karmę, ale kiedy zaczniemy działać świadomości Kryszny, to jest jak wyciągnięcie tej wtyczki i wtedy cała karma będzie zniszczona za jakim, po jakimś czasie.
Then we get a spiritual body we can enjoy eternally, full of knowledge and bliss.
A kiedy osiągniemy ciało duchowe, to możemy wiecznie cieszyć się pełnią wiedzy i szczęścia.
So